Cześć wszystkim, jestem Maja, witam Was bardzo serdecznie na moim książkowym kanale. Dzisiaj w związku z tym, że jakiś czas temu nagrałam dla Was filmik o pewnej bajce i odebraliście go pozytywnie, postanowiłam, że rzucę okiem na trzy inne bajki. Mowa dzisiaj o serii o niezwykłej, ekscentrycznej Mademoiselle Oiseau, która wydawana w naszym kraju jest przez wydawnictwo literackie. Jak widzicie, to są bajki w bardzo dużych, bardzo pięknych wydaniach, ale tym wizualnym aspektem zajmiemy się za chwilę. Najpierw omówmy po kolei, jakie książki jak na razie wchodzą w skład tej serii. Po pierwsze mamy tutaj historię Mademoiselle Oiseau, następnie różową Mademoiselle Oiseau i listy z przeszłości i najnowszą trzecią fioletową część Mademoiselle Oiseau w Argentynie. I z tego co kojarzę, pierwszy tom, czyli miętowy, w naszym kraju ukazał się w zeszłym roku w bodajże maju, na wiosnę. Później mieliśmy coś takiego przedświątecznego. No i teraz przychodzimy z tą oto świeżynką. Dodatkowo warto zaznaczyć, że autorkami tekstu oraz ilustracji do tych książek są dwie osoby, dwie kobiety, które mieszkają na co dzień we Francji, a to jest istotne z tego względu, że Mademoiselle Oiseau jest em, tą ekscentryczną, wyjątkową kobietą mieszkającą w samym sercu Paryża, ale o jej niezwykłych e, mieszkaniach oraz niezwykłych miejscach, które w tych książkach się przewijają za chwilę. Najpierw jednak na chwilę powróćmy do tego, jak te książki są wydane, ponieważ to jest małe dzieło sztuki. Może na przykładzie tej najnowszej. Jak widzicie, to jest spory format, dużo większy niż większość książek, które są wydawane. Dodatkowo oczywiście twarda okładka, w środku przepiękna, przepiękna wklejka. No i ilustracje, moi drodzy, ilustracje, które po prostu oczarowały mnie totalnie. To jest taka technika łącząca ze sobą jakby kreskę i farby. Z jednej strony wygląda to trochę jakby maźnięte przez dziecko, ale z drugiej strony widać w tym rękę naprawdę takiego profesjonalnego artysty, więc nie wiem jak Was, ale mnie totalnie te ilustracje urzekają. Ja uwielbiam taki styl i uważam, że idealnie pasuje do tego, aby rozbudzić taką dziecięcą wyobraźnię, nie narzucać zbyt wiele, ale jednak dać właśnie taki zarys. Objętościowo, jeżeli chodzi o tekst, te książki nie są jakoś e, bardzo długie, mają po około sto pięćdziesiąt plus minus stron. I jak wspominałam, przewija się tutaj całe mnóstwo ilustracji, więc moim zdaniem to są takie książki na jeden, maksymalnie dwa wieczory do poczytania z dzieckiem. No i teraz pozwólcie, że opowiem Wam troszkę o fabule, o co tutaj chodzi, na czym cała seria, cały cykl się opiera. Więc zacznijmy od tomu pierwszego, gdzie poznajemy Mademoiselle Oiseau oraz drugą, najważniejszą bohaterkę tej książki, czyli Isabelle. Isabelle jest małą dziewczynką, która Zmaga się z wieloma problemami w momencie, kiedy ją poznajemy. Jest osobą samotną, niepewną siebie, można wręcz rzec, że odrzuconą przez rówieśników. Pada tutaj takie stwierdzenie, że ona jest tak zwyczajna i tak nijaka, że aż niewidzialna dla całej reszty świata. Kiedy ja tę małą dziewczynkę poznałam i zrozumiałam, jak bardzo samotna ona jest i jak bardzo wyobcowana musi się czuć, to zrobiło mi się niesamowicie przykro. Jednak na całe szczęście dla małej Isabelle, tak samo jak Mademoiselle Oiseau, mieszka ona na Alei Minionych Czasów i kiedyś przez przypadek w windzie wciska zły guzik i takim oto sposobem trafia do mieszkania Mademoiselle. W tym momencie my poznajemy tę niesamowitą, magiczną wręcz osobistość, która mm, no nie jesteśmy w stanie stwierdzić ani czy jest młoda, ani czy jest stara. Wiemy tylko, że jej mieszkanie jest wielobarwne, piękne, wypełnione niesamowitymi przedmiotami, kotami, które no ja oczywiście uwielbiam, więc już tym bardziej skradło to wszystko moje serce. Plus w związku z tym, że mamy tutaj ilustracje, to też są ilustracje kotów, więc ach, to bardzo cieszyło moje oczy. Kolejnym niezwykle ważnym aspektem, jeżeli chodzi o Mademoiselle Oiseau, jest fakt, iż jej serce wypełnia miłość do mody. W tej, jak i we wszystkich tak naprawdę tych książkach jest wiele odniesień, które będą niezwykłymi smaczkami dla osób dorosłych, dla dzieci może nie do końca, ale bardzo się cieszę, że są one tutaj wplecione z tego względu, że warto od najmłodszych lat oswajać właśnie e, młode pokolenie z tymi wszystkimi dobrami kultury, z którymi jako starsze osoby jesteśmy już obeznani. Wiele odniesień do niesamowitych osób, do historii Paryża, ale nie tylko. No ja tutaj się rozgaduję i wciąż nie powiedziałam Wam, że najważniejsza rzecz, jeżeli chodzi o te wszystkie trzy książki, Isabelle oraz Mademoiselle Oiseau zaprzyjaźniają się. Dziewczynka zaczyna coraz więcej czasu spędzać z kobietą, em, poznając ją oraz jej niesamowitą historię, jej koty, jej mieszkanie, spędzać w nim czas i uczyć się zupełnie innego podejścia do życia, niżeli miała je dotychczas. Ale o tym podejściu porozmawiamy sobie za sekundkę, ponieważ to jest coś, co moim zdaniem jest największą siłą, jeżeli chodzi właśnie o te bajki. Ale jeżeli chodzi o fabułę, to powiedzmy, że w pierwszym tomie właśnie o to zapoznanie najbardziej chodzi. Mamy tutaj również pewnego typu zakończenie, które bardzo kojarzy mi się z Mary Poppins, więc od razu, jeżeli ktoś z Was ma słabość do Mary Poppins, no to <laughs> daję znać, że może warto się tymi książkami zainteresować. Kolejna część, czyli Mademoiselle Oiseau i listy z przeszłości. Tutaj sprawy zaczynają się niejako komplikować z tego względu, że właśnie e, mówiąc o przyszłości mamy tutaj e, pewne zagadki, które Isabelle musi rozwikłać, jeżeli chodzi o przeszłość Mademoiselle. Dodatkowo pojawia się nowe miejsce akcji, którym jest Wenecja, ale oczywiście Paryż nie jest tutaj w żadnym stopniu zapomniany, również jest go tutaj bardzo dużo. No i dodatkowo Isabelle poznaje e, krewnych Mademoiselle Oiseau, a to wszystko w całkowicie świątecznym, mikołajkowo-bożonarodzeniowym klimacie. Jeżeli przechodzimy do trzeciego tomu, to moim zdaniem jest on najbardziej magiczny. Poznajemy raz jeszcze tutaj zupełnie inną krainę, którą jest Argentyna, która właśnie, jak mówiłam, jest najbardziej magiczną i zaskakującą dla mnie tak bajkowo, jeżeli chodzi o te wszystkie trzy tomy. W tej książce poznajemy wiele odpowiedzi na pytania, które mogły nam się zrodzić na przestrzeni pierwszego i drugiego tomu, ale mam też wrażenie, że nawet jeżeli te pytania Wam się nie pojawiły, to fakt, że tutaj pewne sprawy zostają rozjaśnione, będzie dla Was takim bardzo ciekawym przeżyciem i czymś, co sprawi, że lepiej poznacie samą Izabelę oraz całą jej relację z Mademoiselle Oiseau. Tutaj poza tą niesamowitą krainą mamy również do czynienia z kolejnymi niezwykłymi wspomnieniami, które sprawiają, że postać Mademoiselle Oiseau jest jeszcze bardziej taka barwna i niezwykła, no a Isabelle jeszcze bardziej odnajduje siebie, jeszcze lepiej rozumie swoje pragnienia, jeszcze lepiej potrafi cieszyć się i czerpać z tego, czego przyjaźń z tą niezwykłą kobietą jej nauczyła. No i właśnie o tej nauce na przestrzeni tych trzech książek chciałabym porozmawiać. Moim zdaniem nie ma nic piękniejszego w tych książkach niż fakt, że one uczą i mówią o tym, co znaczy prawdziwe szczęście i czucie się dobrze w swoim ciele, w swoim życiu. Mimo całej tej bajkowej otoczki, mimo tych ekscentrycznych, niezwykłych osób, które przewijają się na tych kartach, mimo kotów, które kocham, najbardziej urzeka mnie jednak fakt, jak wielkie jest tutaj poświęcenie, a właściwie zwrócenie uwagi i czerpanie prawdziwego szczęścia z takich małych momentów, z tego, że mamy za oknem piękny, słoneczny dzień, z tego, że możemy zjeść coś dobrego, chwilę odpocząć na kanapie, czy też spędzić czas z osobami, które zwyczajnie traktujemy jak dobre towarzystwo na, nie wiem, ciekawej rozmowie albo chociażby wspólnym siedzeniu i patrzeniu się na to, jak koty bawią się ze sobą. Te książki, mam wrażenie, że niejako są taką trochę receptą na szczęście, takim drogowskazem na to, jak to szczęście odnajdować w życiu codziennym, mimo że to nie jest zupełnie ich przeznaczenie, mimo że one robią to tak jakby drugoplanowo, to właśnie fakt, jak wielką miłością do życia pała Mademoiselle Oiseau, sprawia, że Isabelle, którą poznajemy na początku właśnie jako taką wycofaną, osamotnioną, smutną dziewczynkę, zaczyna wierzyć w siebie, cieszyć się życiem, czerpać tę radość, widząc na przykładzie Mademoiselle Oiseau, jak niesamowite plusy to ma dla człowieka i jak wielką siłą i właśnie pewnością siebie napędza go. I kiedy tak zastanawiam się nad tym, dla kogo te książki są i kto przede wszystkim powinien je czytać, to oczywiście nie zapominając, że są to bajki, moim zdaniem to są książki dla każdej osoby, która nie do końca potrafi odnaleźć szczęście w życiu, która jest właśnie taka osamotniona, niepewna siebie, nie potrafiąca Czerpać radości z tych takich małych rzeczy, jak, nie wiem, promienie słońca, czy zjedzenie pysznego makaronika. Dodatkowo wielbiciele takiego magicznego klimatu Paryża, przede wszystkim Paryża, którego jest tutaj całe mnóstwo i to Paryża ukazanego z tej niezwykłej, zachwycającej strony. No i oczywiście to są idealne książki dla mm, osób, które kochają kot i bohaterki, o których być może nie wiemy do końca wszystkiego, które są niezwykle tajemnicze i czasami niektóre rzeczy wydają nam się nielogiczne, ale patrząc na tę osobę rozumiemy, że okej, ta, tak może być, bo ta osoba jest tak niezwykła, że to mogło jej się przydarzyć. Osoby, które są swoistymi zawiłymi zagadkami, ale równocześnie niezwykłą inspiracją. Ale ostrzegam, nie zdziwcie się, jeżeli po przeczytaniu tych książek e, wasza mała pociecha zacznie pałać miłością do mody Paryża, czy też osobliwych, niesamowitych osób pokroju Mademoiselle Oiseau. Jak wiecie, moją tutaj YouTube'ową misją jest to, aby mm, młodych czytelników zarażać miłością do czytania, a te książki są do tego idealne, więc nie zwlekajcie, moi drodzy, tylko przy najbliższej wizycie w księgarni po prostu chwyćcie którąś z tych książek, przejrzyjcie ją, przeczytajcie parę zdań i sprawdźcie, czy jest to coś, co zadowoli czytelniczo Was oraz jeżeli takowe macie, to Wasze pociechy. No i moi drodzy, tym przepięknym, bajkowym, magicznym klimatem Paryża e, żegnam się z Wami dzisiaj. Bardzo, ale to bardzo dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu i mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym filmie tutaj już niedługo. Pa, pa!